Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green! Wybaczcie, że poprzedni zakończył się w taki, a nie inny sposób, niemniej jednak zapomniałem o czymś bardzo ważnym. Otóż chciałem wziąć ze sobą parę specjalnych Pokemonów na tą wyprawę. A dlaczego potrzebne mi są specjalne Pokemony? Ponieważ będzie to bardzo specjalna wyprawa. A z jakiego by innego powodu. Otóż głównie to, co głównie chciałem osiągnąć poprzez użycie kodów, to zdobycie dwóch, i znowu użyję tego słowa, specjalnych biletów. Te bilety to... E, Aurora Ticket i... Aurora Ticket i... O, jasny gwint. Aurora i jak się nazywa drugi? Aurora i Mystic, właśnie, Aurora Ticket i Mystic Ticket. Mystic Ticket pozwala nam na popłynięcie do lokacji zwanej Navel Rock, a Birth Ticket na... A Aurora Ticket na Birth Island. Birth, Birth, na wyspę urodzin. Nie. To są właśnie te przedmioty, które można, można zdobyć tylko i wyłącznie albo przy użyciu kodów, albo poprzez e, uczestnictwo w tych e, zabawach, zabawach Nintendo, w tych zjazdach, o których, o których mówiłem wam przy, przy okazji, przy okazji tego, jak pokazywałem, jak się nazywa, o Jezu, ale, ale dużo rzeczy zapomniałem. Mystery Gift, właśnie, przy okazji jak pokazywałem Mystery Gift. Uff. Na Navel Rock natomiast możemy złapać dwa bardzo ciekawe Pokemony. I właśnie do złapania tych Pokemonów potrzebowałem specjalnej drużyny, aby nie wyglądało to tak jak moje starcie z Enteijem, którego swoją drogą nie mogę znaleźć nigdzie w moim komputerze. Coś ty z tym zrobił, Shitsi. Shisti! Przepraszam, muszę to wyciąć. Coś ty z tym zrobił, Shitsi. Shisti! Shisti! Ile razy jeszcze pomylę nick? Kiedy dojdziemy, w tamtych pobocznych korytarzykach nic nie ma. Kiedy jednak dojdziemy do końca tego długiego korytarza, dojdziemy do... Yy, ujrzymy rozwidlenie. Jeżeli pójdziemy w prawo, będziemy musieli schodzić głęboko w dół. Jeśli w lewo, będziemy musieli wchodzić wysoko w górę. I trochę mnie irytuje to, że nie ma jednej, jednej długiej drabiny, tylko pięćdziesiąt mniejszych, ale dzięki temu przynajmniej pff, mamy pojęcie jako takie o tym, jak głęboko musimy w dół zejść. Jednak uwierzcie mi, to schodzenie w dół jest tego warte, ponieważ nigdzie indziej nie będziemy mieli okazji zobaczyć Pokemona, co zwie się Lugia. Dokładnie, moi drodzy. Oto Lugia, legendarny Pokemon wodno-latający opiekun mórz, który tu tylko jednym machnięciem swoich potężnych skrzydeł mógłby zmieść cały budynek z powierzchni ziemi. No dlatego właśnie lata nad morzami. Wywołuje wiatry tak potężne, że nieraz wywołał tsunami. Jest to naprawdę silny Pokemon, radzę wam go nie ignorować i przynieść do walki Shed... Shed... Nie, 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 powinienem nazwać tego Pokemona. Shedinia, Shedinia, Shedinia. I tak mnie poprawicie. Shedinia. Lugia zna ruchy Recover, Hydro Pump, Swift i... I okienko zasłania mi ostatni. To bardzo miło. Więc Hydro Pump, Recover, Swift i jakiś, którego zapomniałem. Wow. No to za dużo tej Lugii... A, za dużo tej Lugii nie zrobię z tego, co, z tego co widzę. Na szczęście mam drużynę, drużynę innych Pokemonów, które mogą mi przyjść, przyjść z pomocą. Takich chociażby jak potwór z laguny, który ja jestem pewien będzie bardzo szczęśliwy. Tak, ten ruch był niezwykle istotny, Lugio. Muszę tutaj ci przyznać rację. Będzie na pewno szczęśliwy, kiedy pozwolę mu... Ojejku! Ojejku, dałem mu zapis sprzed Ligi Pokémon! To dlatego, ojejku, jak ja mogłem nie zauważyć, że mam pięćdziesiąt i nie mam Thunder! Eee, co ja mam zrobić? Toxic. O, niech to licho. I jeszcze Rain Dance. Mógłbym trafić go piorunem na bank! Ech, niech to licho by wzięło. Fakt jest jednak taki, że Lugia jest teraz zatruty lub zatruta. Ten Pokémon nie ma żadnej płci, więc mogę odnosić się do niej jak tylko mi się podoba. A podoba mi się... I cały czas mam Master Balla. A, no tak! No tak, już sobie przypomniałem. Dałem mu... Dałem mu zapis sprzed ligi i jeszcze sprzed złapania Enteja, więc muszę złapać Enteja. Super. I Mewtwo. Jasny gwint, jak super. Dobra. <laughs> I nie mam lepszych poke... A nie, to są dobre, wybaczcie. Dawno nie grałem, już mi się wszystko pomieszało.
No, czego wy się spodziewaliście? No i ostatnim ruchem, czwartym ruchem jest Rain Dance. Eee, coś mi się widzi, że ta walka nie będzie zbyt, zbyt ekscytująca. Mm. Przede wszystkim myślę, że Lugia po prostu będzie używała Recover non-stop i non-stop. Albo użyje Hydro Pump. Czemu nie? To też jest bardzo fajny ruch, może go sobie używać, jeśli tylko chce. Hmm, coś tak widzę, że Lugia nie jest wcale aż tak silnym Pokemonem. Mam nadzieję jednak, że użyję tego, tej hydropompy, ponieważ nie chciałbym, aby mi tutaj padła. Mhm, to było naprawdę konieczne, jestem pewien. A cieszę się jednak, że Toxic nie staje się, nie staje się jeszcze silniejszy niż to, co widzimy tutaj, ponieważ byłbym w sporych tarapatach. Zlituj się nade mną i ulecz się w końcu, chociaż troszkę. Jestem pewien, że Lugia nie będzie ryzykowała swojego życia tylko po to, żeby używać hydropompy i Swifta, które nie zranią mojego Pokemona. Naprawdę mam taką nadzieję. Rozumiesz, Lugia? Mam nadzieję! Nadzieję! Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję. Thank you, thank you, thank you. O, niech to li... A jednak! Dobrze, już myślałem, że... Już myślałem, że Recover również usuwa efekt trucizny, co nie byłoby... Nie byłoby zbyt miłe, muszę przyznać szczerze. No zlituj się, ten Pokémon nie jest aż taki potężny. I myślę, że to nie jest wcale aż taka zła strategia. Lugia non-stop będzie obrywać od trucizny, non-stop będzie się leczyć, przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. Oczywiście znacznie lepiej i bezpieczniej, przede wszystkim bezpieczniej byłoby ją najzwyczajniej w świecie... Okej, Lugia to tępy muł pasiasty. Znacznie łatwiej i bezpieczniej byłoby Lugię sparaliżować. Niemniej jednak padła. Ojejku. Moja Shedinia ma... poznała nowy atak. Jak się cieszę. Można poznać po moim głosie, jak ja się cieszę. <laughs> Okej. To jest dosyć zabawne. <laughs> Ciekawe, ile poziomów mi wskoczy. Shedinia pokonała Lugię. Shedinia na trzecim poziomie, czy czwartym, już nie pamiętam, pokonała Lugię, legendarnego Pokemona na siedemdziesiątym.
Ach, okej. Wcale nie. Zemdlała. Widziałem opis, Lugia zemdlała. Okej, wiecie co? Chcę opuścić tą wyspę. Ktoś mi powiedział, że... A nie. Taki mały fail z mojej strony. Ktoś mi powiedział, że jak ucieknie się od walki, to wtedy Pokémon tu zostaje. I tylko jak Pokémon zginie lub użyje jakiegoś ataku, który was yy, odgoni, na przykład Roar, którego nienawidzę swo- yy, swoją drogą, to wtedy ten Pokémon nie wróci. Na przykład Entei. Jak sam z siebie ucieknie? W porządku, znajdziecie go. Jeżeli użyje Roar, błąd gry, nigdy już go więcej nie znajdziecie w życiu. Bardzo przyjemne, nieprawdaż? Ojejku, jejku, coś mi tu nie do końca wyszło. Mm, nie powiem, żebym był jakoś specjalnie szczęśliwy. Tak więc, wiecie co? Może po prostu powiem do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green, kiedy do tej walki przyniosę sobie Zapdosa, co to będzie mógł sparaliżować Lugię bez większych problemów. I tyle. Dalej walka będzie wyglądała mniej więcej tak samo. Z tym, że Lugia mi nie, nie padnie, więc to zawsze jest dobra rzecz. No i przydałby mi jeszcze, jeszcze jakiś Pokémon z False Swipe. Ale co tam, co tam? Myślę, że strate- strategia, którą obrałem, nie jest wcale zła. Musi być tylko ciutkę jeszcze bardziej dociągnięta. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagramy w Pokemon Leaf Green, który ukaże się naprawdę, naprawdę niedługo. Obiecuję. To nie będzie nic specjalnego, po prostu łapanie kolejnych legendarnych Pokemonów w nowej lokacji. Ale co tam? W końcu od tego po to zostały stworzone Pokemony. Aby ich trochę po... aby łazić sobie, łapać Pokemony, zwiedzać cudowne lokacje i czasami roz... rozmawiać z lekko niezrównoważonymi psychicznie N P C-ami. O jasny gwint. Ja już czuję się coraz gorzej, tak <laughs> więc myślę, że to jest bardzo dobry moment na zakończenie odcinka. Więc wytrzymajcie się wszyscy ciepło, nie chorujcie. Cześć!